No i z nami niespodziewana uczestniczka Fame MMA 14. Nie miałem okazji wcześniej z tobą porozmawiać, Wiktoria.
Dzień dobry. Wiktoria. <laughs>
Tak, już wiem, to wszyscy już wiedzą. Myślę, że cała młoda Polska wie o tym pojedynku i co to będzie starcie doświadczenia i młodości.
Doświadczenia i młodości. Myślę, że moja przeciwniczka mimo wszystko nie ma doświadczenia. Jest także debiutantką. Bardzo chciała walki z debiutantką, także jestem tutaj. Co prawda miałam tylko 14 dni na przygotowanie się, ale mam nadzieję, że na pewno wygram. W sensie mam nadzieję, że wygram, ale też mam nadzieję, że stawię taki mocny warunek mojej przeciwniczce.
Ale przeciwniczka jest też taka z charakterem, z zębem, ona nie zostawia, jak to mówię, straconych piłek i widać, że jej też bardzo zależy na wygranej.
Tak, każdemu zależy, myślę, że na wygranej. Jeżeli nie zależałoby na wygranej jakiejś osobie, to myślę, że nie wchodziłaby tutaj w ogóle do tej federacji. Tak jak mówię, ja mam nadzieję też, że wygram ten pojedynek i przede wszystkim, że będę miała spokojną głowę i zaprezentuję się jak najlepiej.
Ty byłaś taką żelazną rezerwową do pojedynków kobiecych, czy po prostu ta propozycja spadła jak grom z jasnego nieba?
Propozycja spadła niespodziewanie. Ja jakby nie trenowałam wcześniej sztuk
Sztuk walki.
<laughs> walki. Nie trenowałam, przepraszam, już cały czas mówię tutaj coś, trochę się dzieje, więc...
Nie ma. Ważenie, trening, to wszystko.
Tak, dużo rzeczy właśnie się dzieje.
Dużo zamieszania, chyba nigdy tyle w życiu zamieszania nie było, co?
Tak, jestem bardziej taka, mieszkam w małym mieście, jestem spokojna. Nie jestem przyzwyczajona do tylu kamer i jestem dalej po prostu pełna podziwu, jak wszędzie tutaj każdy chodzi z kamerą <laughs> i coś mówi i wszystko nagrywają, więc trzeba na pewno trzymać język za zębami. <laughs>
Nie obawiasz się trochę tego świata, że właśnie gdzieś padną jakieś słowa, powiesz o jedno zdanie za dużo, zbyt mocno i zostanie to odebrane i potem rano odpalasz ten internet i mówisz, Jezu.
Nie, nie obawiam się, ja też taka nie jestem. Nie jestem taka, aby kogoś zaczepiać, aby kogoś tutaj, nie wiem, obrażyć, cokolwiek. Po prostu taka nie jestem i zawsze podchodzę do tego wszystkiego z uśmiechem i raczej tak pozytywnie i miło.
Myślę, że publika chce widzieć dziewczyny, które tutaj występują, które uśmiechają się miło, są grzeczne, nawet z małych miasteczek i tego wymaga ta publika, bo widziałeś, jak oni reagują.
Myślę, że niestety nie. Myślę, że woleliby dymy. <laughs> Fajnie się na pewno to ogląda, jest dużo emocji, ale między tym wszystkim musi być na pewno jakakolwiek równowaga, bo zawsze jest tak, że kiedy jest za spokojnie, to wszyscy narzekają, że jest za spokojnie, kiedy są same dymy, to mówią, nie, za dużo tych dymów, to wszystko jest takie sztuczne, więc równowaga musi być. Muszą być takie osoby jak ja, spokojne i takie bardziej charakterne jak Laluna.
No właśnie, a w 14 dni czego można się nauczyć?
Czego można się nauczyć? MMA od podstaw. <laughs>
Jest jakiś plan, bo dzisiaj było widać, pewne rzeczy robiłaś tak jakbyś już kiedyś miała z tym do czynienia.
Właśnie często to słyszę i ogólnie nawet jak poszłam na pierwszy trening, to ludzie dziwili się, kiedy go nagrałam, że jestem na swoim pierwszym treningu MMA. Myślę, że to wina tego, że po prostu od dziecka uprawiam sport i jak niektórzy muszą pracować nad siłą, nad kondycją, nad koordynacją, to ja nie musiałam nad tym pracować. Weszłam na trening, po prostu musiałam się nauczyć trzymać gardę, wyprowadzać ciosy, no i przeróżnych innych rzeczy.
Słuchaj, po jutrzejszej gali świat już nie będzie taki sam dla ciebie jak wcześniej, bo obejrzy to kilkaset tysięcy ludzi, trafisz na usta wszystkich, obawiasz się sławy, obawiasz się powiedzmy tego, że nie każdy chce tą sławę, tak, ale nagle gdzieś tam to dopada. Ty jesteś przygotowana w ogóle na to, że na popularność, na to, jak powiedziałaś, każdy chce coś nagrać, każdy chce rozmawiać, każdy chce się zapytać od podstaw do kołyski, co ty robiłaś.
Czy się obawiam? Nie, myślę, że nie, bo wiedziałam, w jaki świat wchodzę. Mimo wszystko gdzieś tam działam od lat w tym internecie i jestem przyzwyczajona i do tego hejtu i co prawda nie do aż takiego zamieszania, ale gdzieś tam na eventach raz na jakiś czas się pojawiałam, więc też widziałam to wszystko od środka i wiedziałam, na co się pisze.
Czyli publiczne wystąpienia nie są dla ciebie takie całkiem obce.
Nie, jakby ja od zawsze byłam takim wygadanym dzieckiem i zawsze właśnie, nawet jak miałyśmy jakieś swoje mecze piłki ręcznej, zakończenie roku w szkole, to każdy mówił: Wiktoria, idź porozmawiaj tam z telewizją, naszą taką miastową, ale Wiktoria, idź porozmawiaj. I zawsze na mnie padało, abym musiała rozmawiać z dziennikarzami.
No właśnie, jak z dziennikarzami się rozmawia, jak odbierasz to środowisko?
Sympatycznie. Ja jestem pełna podziwu, że wiecie wszystko praktycznie o zawodnikach. O każdym zawodniku coś tam wiecie i często są to nawet takie rzeczy prywatne, więc jestem po prostu pełna podziwu.
No tak, no. No właśnie, ja zapytam ciebie o twoją sportową karierę, bo tak, jesteś trenerem między innymi personalnym, tak?
Nie, nie, ja nie jestem. Mój narzeczony jest. Ja działam bardziej w kierunku dietetyki, studiuję dietetykę aktualnie.
No tak, ale zajmujesz się ogólnie, można powiedzieć, szeroką gałęzią właśnie, czy sportu, czy przygotowań, tak?
Tak, tak. Tak, tak. Takich bardziej pracy nad sylwetką, bardziej pracą nad właśnie nawykami żywieniowymi, ale właśnie mój narzeczony jakby prowadzimy razem taką firmę, która właśnie pomaga ludziom w tym wszystkim.
Jak powiedziałaś o narzeczonym, to już połowie złamałaś serca tutaj internautów, którzy ci kibicowali i którzy myśleli, że będą tymi wybrańcami losu, do których się uśmiechniesz.
No cóż, moja pierwsza i ostatnia miłość, mam nadzieję.
Tego ci życzę i że oby tak było, bo wiadomo, że lojalność to jest jedna z najważniejszych cech w życiu. Tak naprawdę jesteś już gotowa na to jutro?
Tak, jestem gotowa na jutro. Myślę, że nawet od kilku dni jestem gotowa na jutro.
W takim razie trzymam kciuki, żeby wszystko się udało, żeby żadnej z was się nic nie stało, żebyś i ty, i Laluna, żebyście dały dobry, dobry pojedynek.
Też na to liczę. Papa, buziaki, dziękuję bardzo.
Wiktoria Jaroniewska, miło mi było porozmawiać.
<laughs> Dziękuję. Mi również, dziękuję bardzo.